Witam. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który, no cóż, potrafi spędzić sen z powiek. Wyobraź sobie taką sytuację. Jest działka, są plany na budowę, a tu nagle okazuje się, że przez środek biegnie podziemny kabel wysokiego napięcia. Brzmi skomplikowanie? Może i tak, ale spokojnie. Zaraz sobie to wszystko poukładamy krok po kroku.
No właśnie, to jest pytanie, które trafia w samo sedno sprawy i jest super praktyczne, bo dotyczy wielu właścicieli działek. Dobra, rozłóżmy to na czynniki pierwsze i poszukajmy jasnych, konkretnych odpowiedzi.
Okej, to wchodzimy w szczegóły. I tutaj uwaga, bo kluczem do wszystkiego jest zrozumienie, że mówimy o dwóch zupełnie różnych strefach wokół takiego kabla. To nie jest jedna wielka strefa zakazu, tylko dwie, każda o innym przeznaczeniu.
Pierwsza z nich to tak zwany pas służebności, albo inaczej pas technologiczny. I jego cel jest, powiedzmy sobie szczerze, bardzo prosty. Ma zapewnić, że w razie czego ekipy techniczne mogą tam bez problemu wjechać, nawet ciężkim sprzętem, żeby dokonać konserwacji czy usunąć awarię. To jest po prostu taka autostrada serwisowa dla tego kabla.
Druga strefa, i ona jest zazwyczaj szersza, to pas ochronny. I tu już nie chodzi tylko o dostęp, priorytetem jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo ludzi, budynków, no i samej linii. I to właśnie ten pas ochronny mówi nam, gdzie kategorycznie nie możemy stawiać żadnych stałych obiektów, na przykład, no właśnie, domu.
I ta grafika świetnie to podsumowuje. Z jednej strony mamy pas służebności, gdzie kluczowe pytanie brzmi, czy da się tam wjechać, a z drugiej strony pas ochronny, gdzie pytamy, czy to jest bezpieczne. Dwa różne światy, dwa różne zestawy reguł. Jak się zrozumie tę różnicę, to reszta staje się o wiele prostsza. To jest naprawdę fundament.
No dobrze, to skoro mamy już teorię, przejdźmy do praktyki. Zobaczmy, jak to wszystko ma się do budowy domu. I tu jest najważniejsza zasada, jeśli chodzi o sam budynek. O tym, gdzie może stanąć dom, decyduje ten szerszy pas ochronny, nie pas służebności. To jest ta granica, której absolutnie nie można przekroczyć, budując coś na stałe.
No dobrze, ale jak szeroki jest ten pas? No i tu sprawa się trochę komplikuje, bo jego szerokość jest ustalana indywidualnie dla każdej linii. Bierze się pod uwagę na przykład ograniczenie wpływu pola elektromagnetycznego. Co ciekawe, przepisy wprost nie określają tej odległości dla kabli 110 kV, ale jest pewna wskazówka. Dla linii o niższym napięciu, poniżej 30 kV, to są minimum 2 metry. Można więc przyjąć, że to jest takie absolutne minimum, od którego trzeba zacząć myślenie.
Okej, dom mamy z głowy. A co z drugą częścią pytania? Czyli czy nad takim kablem można sobie zrobić podjazd do garażu?
Zanim odpowiemy, spójrzmy na jedną bardzo ważną liczbę. 1,3 metra. Tyle, co najmniej, musi być pod ziemią zakopany kabel 110 kV. To nam daje pewien obraz sytuacji, bo wiemy, że on nie leży tuż pod trawą.
Więc jeśli planujemy podjazd, którego konstrukcja sięga powiedzmy na 40 cm w głąb, to fizycznie jesteśmy daleko od kabla. Ale to nie znaczy, że mamy wolną rękę. Bo tutaj wracamy do zasad pasa służebności. To on, ten pas dostępu, decyduje, czy w ogóle możemy tam cokolwiek budować.
I tu pojawia się kolejna kluczowa liczba. 5 metrów. Tyle co najmniej szerokości ma pas technologiczny dla kabla 110 kV. Czyli po 2,5 metra na każdą stronę od osi kabla. I cały ten 5-metrowy korytarz musi być w pełni przejezdny dla, no nie wiem, koparki czy innego ciężkiego sprzętu.
Więc wracając do pytania, czy można zbudować podjazd, odpowiedź brzmi tak, ale. No właśnie, jest kilka ale. Po pierwsze, kluczowy jest dostęp. Podjazd nie może w żaden sposób go blokować. Po drugie, musi być łatwy do usunięcia. Pamiętajmy, że awarie, choć rzadkie, mogą się zdarzyć, a wtedy ekipa musi mieć możliwość szybkiego demontażu. No i po trzecie, co oczywiste, sama budowa podjazdu nie może w żaden sposób uszkodzić ani kabla, ani płyt, które go chronią.
Dobra, dużo tych informacji. Spróbujmy to teraz wszystko zebrać i podsumować w kilku najważniejszych zasadach. To takie must know całej tej układanki.
A więc, podsumowując w formie takiej prostej ściągawki, czego nie wolno? Na pewno nie wolno budować żadnej części domu wewnątrz pasa ochronnego. Kropka. Nie wolno też na stałe zablokować pasa służebności. A co wolno, ale pod pewnymi warunkami. Wolno zbudować dom, ale całkowicie poza pasem ochronnym. I wolno zrobić podjazd, o ile będzie on płytki, łatwy do demontażu i nie zablokuje dojazdu serwisowi. To jest w zasadzie esencja tych wszystkich przepisów.
I teraz uwaga, bo to jest chyba najważniejsza informacja z całego tego materiału. Te wszystkie zasady, o których mówiliśmy, to są ogólne wytyczne. Ale ostateczne i wiążące słowo zawsze, ale to zawsze należy do właściciela tej konkretnej linii energetycznej. To jego regulamin i jego warunki są prawem.
Dlatego na sam koniec jest jedna, jedyna złota rada. Zanim ktokolwiek wbije pierwszą łopatę w ziemię, zanim zleci projekt, zanim wyda chociaż jedną złotówkę, trzeba wziąć telefon i zadzwonić do operatora sieci energetycznej. To jedyny sposób, żeby mieć 100% pewności i uniknąć potem naprawdę poważnych i kosztownych problemów.